Siemano ludziska, z tej strony Kirito i witam was na pierwszym materiale z nowej gry na tym kanale Resident Evil dwa. I jesteśmy na wyborze scenariusza. Możemy wybrać scenariusz Leona Kennedy'ego lub Claire Redfield. No i stwierdziłem, że y, pójdziemy sobie tutaj w kampanię Leona. Jeśli oczywiście materiał wam się spodoba, to zostawcie łapeczkę w górę, komentarz, suba, zresztą wiecie dobrze co robić. I tak, wybierz tryb gry. Dla graczy nieobe- wspomaganie. Dla graczy nieobeznanych z grami akcji wspomaganie, celowanie, automatyczne uzyskiwanie określonej ilości zdrowia. Wrogowie są trochę słabsi. Standardowy, no i hardcore. Ja powiem wam, że y, do horrorów mam dość y, specyficzne podejście, dlatego ja wybiorę sobie ten tryb. Jeśli będzie za łatwy, to później wiem, że da się go jakoś zmienić, ale zobaczymy. Zresztą tak jak ktoś powiedział, y, jest to tryb dla tych, którzy lubią się bawić grą i chcą pokazać grę, a nie...
I'm serious, okay? I saw this with my own eyes.
Yeah, buddy, I believe you. <laughs> Just tell us the story. Tell us the story.
Well, it was last Friday night. I was walking home from the bar. This woman started coming towards me. She was staggering, you know, so I, I figured she was drunk.
<laughs> Whoa, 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 whoa. Okay, tell us, be honest now. How many drinks did you have?
No, man, I, I barely had a buzz on. No, but I just she got closer and I got a good look at her. You had to see her eyes, her nose, her whole face. It looked like it was rotting.
Yeah.
She looked like a corpse, like a walking corpse, man.
Sounds like my wife.
I've never seen anything like it.
<laughs>
I haven't been able to sleep since that night.
All right, calm down, buddy. Calm down. Just, hey, you gotta stay strong, okay? Don't give in to fear out there, right?
Yeah, well, you got that right. If you freeze up around these things, they'll sink their teeth in you. I saw attack somebody.
Oh, come on. It's just getting good.
Mhm. Zaczynało być ciekawie. Oczywiście w miarę postępu będę potrzebował pewnie waszej pomocy. Takie rzeczy jak znajdźki czy coś, nie wiem czy będę zbierał. Jak będę widział, to może zobaczymy. Będziemy się starać po prostu zebrać wszystko, tak żeby każdy pokój był niebieski, bo wiem, że mapa ułatwia nam to i pokazuje, że a tu jeszcze nie znalazłeś jakiegoś przedmiotu. Niektóre wiem, że dostępne będą w ramach fabuły.
No. No.
Słuchałeś w radiu, chciałeś na żywo. Masz na żywo. Zadzwonić na karetkę. Ale ona sobie poradzi. Ogólnie w ramach y, tam dodatku mam trochę inne stroje dla Leona i, i wybrałem taki. <coughs> No ale zobaczmy. W ogóle zastanawiam się, y, czemu mamy czarno-białą grafikę. Czy to kwestia jest tego, że ja wybrałem strój taki pseudomafioza?
No one's around. That's weird.
O, ktoś tam jest. Leon będzie chciał, że tak powiem, zapłacić chyba, chociaż tutaj wygląda jak krew, więc ja bym na twoim miejscu, Leon, uważał. Zbadaj otoczenie. No, stacja pa- paliw. No, rozejrzałem się i co? Chodzenie W A S D, no, domyśliłem się.
Hello?
Mam nadzieję, że jakieś kolory będą, <laughs> widzowie.
Anybody there?
Latarka, nice.
Something's not right.
No coś tu nie gra. Shift bieganie, ale szczerze ja wolę tutaj nie biegać. No ale raczej tutaj żadnych znajdziek nie będziemy mieli. Tu nie możemy.
You all right?
On jak na złość zaraz wstanie.
Don't move. I'll be back for you.
Zaraz nam coś tu kuźwa wyskoczy.
Stop moving.
Officer, you need help?
Stay back, sir. I got this.
O, już za późno. Już za późno. O. I te puste oczy.
I'll shoot!
Ponoć strzelanie w nogę pomaga. Mówiłem, że strzelam. Podniesiesz się jeszcze?
Nie marnujmy ammo, ale chyba już się nie podniesie. Teraz ty. A, zmarnowałem jeden pocisk. Ale tu będzie jeszcze dwóch. Ten pan policjant, któremu nie zdołaliśmy pomóc. Mamy jakiś klucz. W ogóle pod kontrolem mamy mapę. Tab otwarcie ekwipunku. Spoko, tylko że mamy dwa pociski, co może być troszeczkę problematyczne. Wiem, że na tym poziomie aż tak nie muszę oszczędzać, ale na początku niestety trzeba.
Hey, what are you doing?
It's problem. Pistoleciku, nie zawiedź mnie, ten leży dalej. Jeszcze się nie podniósł. Musimy stąd jakoś znaleźć wyjście. Czy tutaj coś jeszcze jest? I ta muzyka, widzowie. Ogólnie między materiałami będę starał się chodzić i zbierać wszystko, żeby was nie zanudzać takim zbieractwem. Nie mogę tu przejść, spoko. To gdzie ja mam, kurde, teraz iść? Hmm. Tu nic, nic nie widzę. O, tutaj coś jest. Czyli muszę użyć klucza. I pewnie teraz mnie zaatakuje pan policjant. Nie, leży tam jeszcze.
Shit.
O, shit. Grubciu. Yy, nie mam już ammo, nice. O!
What the?
Spierdzielamy. Za dużo ich tu. Tu kolejny. Uciekamy stąd. Dla niej też.
Get down!
Patrzcie, zero ammo, ale jeden strzał jeszcze oddany, widzowie. Dlatego dla Leona zostawcie łapeczkę w górę. Że mimo, że broni nie ma
You all right?
I think so.
naładowanej.
Thanks.
You can thank me later, when we're safe. Come on!
Get in!
Hold on.
No i uciekamy, widzowie. What the happened? Wszystko wina Umbrelli. Tak podejrzewam, widzowie.
What's going on?
I don't know. Hopefully they'll have some answers at the police station.
Wait, you're a cop?
Yeah, Leon Kennedy. You are?
Claire. Claire Redfield.
Live around here?
No. I'm looking for my brother. He's a cop too.
Well, it's a good thing we found each other. I don't know what to expect anymore.
Spodziewaj się, Leon, niespodziewanego. Capcom Present. Coś czuję, że na następnym materiale trochę inaczej kamerkę ułożę.
Attention all citizens. Due to the citywide outbreak, you are advised to take shelter at the Raccoon City Police Station. Free food and medical supplies will be provided to everyone in need.
God, this is so unreal.
Police station's not much farther. They'll know something.
Yeah, but what if we're the only ones? What if there's no survivors?
No, they're survivors. It's a big city. There has to be.
To zobaczymy, Leonie.
Walking from here.
Obiad.
More like running.
Yeah, good call.
Leon, we gotta back up. What the?
Holy shit. There, get out. Get out now! Hold on!
O! Widzowie, w tej serii chyba będziemy uzależnieni od długości materiału, od y, miejsc zapisu. Bo
Claire! Claire, you okay?
czasami będzie to dłuższy materiał, bo dalej zapis, czasami krótszy.
I'm all right.
Będę się starał, żeby przynajmniej te piętnaście dwadzieścia minut było, jednakże może być więcej.
Can't stay here, it's not safe.
Więc mam nadzieję, że będziecie zadowoleni.
Go on ahead. I'll meet you at the station.
I'll be there.
Dobra, spierniczamy.
This is out of control.
Omijamy, omijamy. Po co ci broń? Jak nie masz nawet ammo do niej. Problem. Dobrze, że oni są wolniejsi. Chodźmy tędy.
Shit. It's everybody. They've all turned.
Może tędy? Dobra, nie jest źle. Na razie jeszcze nic nas nie złapało.
<sighs> There it is. The station.
Posterunek, tylko tak, tu nie przejdę, tutaj, tu też nie, tu przejdę. Ty jedz sobie.
Raccoon Police. Dzień dobry. Chyb-
Hello? Is anybody here?
Dobra, tutaj jest safe room. I jest to. Ale najpierw sprawdźmy tutaj.
There has to be someone here. Not good. David! Marvin! You there? I found a way out! It's in here!
Mhm.
Send reinforcements! East hallway!
Jest mapa.
I gotta find that guy.
Tak, musimy znaleźć tego gościa. Niestety chyba nie uda mu się pomóc. Tutaj mamy takie miejsce, w którym... Czyli pod M mamy teraz mapę. E, maszyna do pisania. Tutaj safe room. E, ja bym tutaj tak troszeczkę popodnosił rzeczy. Tutaj mamy... A, tu muszę jakiś nóż mieć chyba. No ale dobra, widzowie, mamy zapis. Zapiszmy. Dziękuję Wam za oglądanie tego materiału. Jeśli Wam się spodobał, zostawcie łapeczkę w górę, komentarz, czy chcecie więcej tego typu materiałów. A ja już żegnam się z Wami. Cześć, czołem. Na... Do zobaczenia. Hej!